Warto przypomnieć, że w latach 2008-2015, wtedy kiedy rządził rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, wybudowano w Polsce 888 km autostrad. Wybudowano 1200 dróg ekspresowych. Wybudowano 1100 km dróg krajowych i obwodnic. To jest urobek, to jest to, co udało się w ciągu tych 8 lat zrobić. Przypominam, że po wyborach pan minister Adamczyk, odpowiedzialny w rządzie dobrej zmiany za infrastrukturę, grzmiał z mównicy sejmowej, że rozliczy swoich poprzedników za niekompetencje, za dyletanctwo, za to, że nie udało się zrobić wielu inwestycji. Obiecywał, że rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie budował szybciej, będzie budował taniej, będzie budował lepiej. Przypominam również, że po wyborach został całkowicie zmieniony, przyjęty przez rząd Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego Krajowy Program Budowy Dróg Krajowych i Autostrad. Został on zmieniony. Co to znaczy? To znaczy, że wyleciały z niego duże inwestycje, a więc 9 inwestycji krajowych, mówię tutaj o drogach ekspresowych, ale również zmieniono daty realizacji inwestycji regionalnych. Mówię o tym nie bez kozery tu w Opolu, ponieważ daty realizacji naszych sztandarowych inwestycji, mówię tutaj o obwodnicy Niemodlina, mówię tutaj o obwodnicy Myśliny, ale również Kędzierzyna-Koźla, zostały zmienione. Gdyby ten plan był realizowany, dzisiaj moglibyśmy się cieszyć z tego, że te inwestycje zostałyby oddane do użytku. Dzisiaj stan bezpieczeństwa drogowego wszystkich podróżujących, ale przede wszystkim mieszkańców byłby znacznie podniesiony. Dzisiaj okazuje się, że jedynym poważnym inwestorem, dzisiaj okazuje się, że tym, kto buduje drogi, jest marszałek województwa. I tu rzeczywiście jest się czym pochwalić.